Witaj. Usiądź lub połóż się wygodnie. Weź jeden głęboki, oczyszczający wdech, zapraszając nowość tego dnia, napełniając ciało świeżym powietrzem. A z wydechem wypuść powietrze, pozwalając oddechowi znaleźć swój naturalny, swobodny rytm. Zatrzymaj się na chwilę i zauważ powietrze dotykające Twojej skóry. Zauważ dźwięki, które mogą pojawiać się wokół. Poczuj unoszenie się i opadanie klatki piersiowej wraz z oddechem. Bądź tutaj. Zauważaj, gdy pojawiają się myśli i pozwól im odchodzić. Dziś przed Tobą nowy, piękny dzień. Masz możliwość zacząć wszystko od nowa. Właśnie tutaj. Masz możliwość zaproszenia do swojego dnia wdzięczności i radości, ofiarowania innym życzliwości, łagodności i miłości. A źródło tego wszystkiego jest w Tobie. Weź teraz głęboki wdech i poczuj ciepło w samym centrum siebie. Świetlistą kulę promieniującą tęczą barw ze swojego wnętrza.
Poczuj, jak na Twojej twarzy pojawia się uśmiech, jak ciało się rozluźnia, gdy rozpoznajesz w tym świetle siebie, Twoją istotę, Twój własny, osobisty, niepowtarzalny blask. Ponownie skieruj uwagę na oddech. Z każdym wdechem wyobrażaj sobie, że zasilasz swój blask nowym życiem. Promieniująca tęcza barw Twojego wnętrza rozchodzi się po całym ciele, rozświetlając Cię od środka do zewnątrz. Poczuj lekkość, wdzięczność. Promieniejesz pięknem. Przez chwilę pomyśl, jak możesz zabrać ten blask ze sobą w ciągu dnia. Twoje uściski, Twoje słowa, Twoje działania. Wszystko to może nieść światło innym. Twój blask może rozpalić czyjś kolejny. Wyobraź sobie osoby, które kochasz. Jak wchodzą w Twoje światło. Jak dobrze się w nim czują. Zauważ, jak dobrze czujesz się Ty, kiedy to widzisz.
Zobacz, jak Twój blask staje się jeszcze jaśniejszy. Jesteś stworzona, aby świecić. A teraz delikatnie zacznij poruszać palcami dłoni i stóp. Powoli wracając do tej chwili, do tego dnia. Łagodnie otwórz oczy. Skłoń głowę w geście wdzięczności za ten czas, który stworzyłaś tylko dla siebie. Życzę Ci pięknego dnia.